Cześć, tu Mami. Witam Cię bardzo serdecznie w filmie, który dla mnie nie jest motywacją, natomiast mam nadzieję, że będzie motywacją dla kogoś. U mnie jest po prostu taką szczerą spowiedzią, szczerym przyznaniem się do tego, co ostatnio wyrzuciłam. Miało to być minimum dziesięć rzeczy i dzisiaj będzie dziesięć grup, dziesięć rzeczy, które faktycznie ostatnio wyrzucałam. Nie wiem jak dla Was, ale dla mnie listopad, październik, grudzień to są po prostu miesiące intensywnej pracy w domu, więc cały czas pracujemy nad tym mieszkaniem, żeby było coraz fajniejsze. I nigdy wiosną ani latem nie jestem tak zmotywowana do sprzątania mieszkania, jak w tych miesiącach ciemnicy, kiedy jest ciemno, zimno i można gdzieś pogrzebać. Więc pogrzebałam, wygrzebałam dziesięć tych rzeczy. Mam nadzieję, że Wy napiszecie mi o rzeczach, które planujecie wrzucić po tym filmie, albo które ostatnio wyrzucaliście, żebyśmy po prostu mieli jasność, żebyśmy się motywowali. Nie musicie wyrzucać, możecie oddawać, możecie rozdawać, możecie przerabiać. Droga wolna, ale nazwijmy to roboczo. dziesięć rzeczy, które wyrzuciłam, wyrzuciliście, wyrzucimy w najbliższym czasie. Lecimy! Smutna sytuacja. Podczas kręcenia poprzedniego filmu, bo doskonale to pamiętam, mówiłam Wam o tym, jak bardzo, bardzo, bardzo ograniczyłam leki w domu, to znaczy pozbyłam się starych, poprzeglądałam, poukładałam i tak dalej, no bo wiadomo, że leki mimo wszystko się jakoś tam kumulują. U mnie jeszcze bardziej ze względu na to, że nie jestem osobą, która na delikatny ból bierze leki. Mniejsza z tym. Chciałam przejść do działu, którego nigdy nie sprzątałam, to znaczy stara chemia, bo starej chemii, jak się okazało, miałam dość sporo. Jeżeli jakiś, nie wiem, środek, mleczko na przykład do czyszczenia domu byłoby przeterminowane dwa miesiące czy tak dalej, wiem, że to kontrowersyjne, ale zostawiłabym. Natomiast jeżeli zaczęłam przeglądać szafkę pod umywalką, pod zlewem czy nad toaletą, okazało się, że miałam całkiem dużo chemii, która kiedyś wydawała mi się do czegoś potrzebna, nie wiem, środki zapachowe do kanapy, teraz po prostu dobrze ją czyszczę, a nie tłumię zapachów i tak dalej, więc generalnie przejrzałam te rzeczy, jak widzicie na zdjęciu, wyrzuciłam, jestem z siebie zadowolona, wydaje mi się, że jeszcze dorwę kilka butelek, ale naprawdę chemię do czyszczenia w domu chcę ograniczać, skupić się tylko na kilku butelkach, a nie kupować, bo tanie, bo ktoś polecał, może do czegoś się przyda. Nie, absolutnie nie. Stara chemia musi odejść, bo wydaje mi się, że dla nas może być jeszcze bardziej niebezpieczna niż kosmetyki. W końcu to wdychamy.
Lecimy dalej. Inspiracją do zrobienia, do wykonania kolejnego porządku byliście Wy, szczerość wobec Was i nowa szafka w przedpokoju. To znaczy biżuteria. Jak Wam już od dawna mówiłam, idę w kierunku tylko naturalnej, srebrnej biżuterii, złotej to może nie, ale wiecie, generalnie trochę drożej, a tak naprawdę to na przestrzeni czasu taniej, bo nie kupuję tego, co sztuczne i nienaturalne. No ale po moich kątach plątały się stare bransoletki, stare pierścionki i nie wszystkie są do wyrzucenia, jednakże większość już jest taka nie nadająca się do noszenia. Wielokrotnie Wam mówiłam, że no właśnie, że pora to sprzątnąć i wreszcie nadszedł ten czas, gdzie pojawiły się pierwsze wypady. I też pomogło właśnie to, że mam nową szafkę w przedpokoju, chcę to tam wszystko ogarnąć, a przenieść to, co faktycznie będzie noszone, co jest noszone na co dzień i od święta, a nie zbierać wszystkie drobnice, więc jeżeli widzę, że jakiś kolczyk prawdopodobnie nie ma pary, a jest sztuczny, wyrzucam. Jeżeli widzę, że są bransoletki sztuczne, które są już zniszczone i nie będą noszone, wyrzucam. Ale tak, żeby być całkiem, całkiem szczerą, to też nie wszystko wyrzuciłam, dlatego że nie wiem jak wasze koty, ale mój jest zaprogramowany na to, żeby mniej więcej między pierwszą a trzecią w nocy latać po domu i bawić się wszystkim. Tak więc nie kupuję jej specjalnych zabawek, aktualnie bawi się jedną bransoletką, później drugą, potem trzecią i tak dalej. Odłożyłam niektóre z nich do małego pojemnika. Nie bójcie się, nie odgryza, to nie jest tego typu kot. Zachęcam Was też do mimo wszystko wyrzucania biżuterii, która jest już do niczego, bo nikomu tego nie oddacie, nie zrobicie raczej nic z tym niesamowicie pożytecznego, więc po prostu zmuście się i to wyrzućcie. Tak będzie najlepiej. Coś, co całkiem szczerze moglibyście teraz usiąść i mówić, nie wyrzucaj tego, bo to i to i to i tamto, zaraz Wam powiem, o co chodzi. I całkiem szczerze jeszcze tego nie wyrzuciłam, ale wiem, że te rzeczy wyrzucę, oddam, pozbędę się, więc są na mojej liście. Mianowicie chodzi tutaj o jakość snu i pościel. Mam może dwie, a w szczególności jedną pościel, za którą nie przepadam, którą jak rozkładam na łóżku, to był prezent. No po prostu nie poprawia mi to dnia, a jednak chciałabym się budzić w czymś nie tyle co ładnym, to czymś, co mi się podoba. Coś, co mnie satysfakcjonuje, coś, co sprawia, że ta jakość snu, odczucia podczas snu czy zasypiania są po prostu w jakiś sposób lepsze. No i tak, em, Pościel oddawać mi szczególnie trudno, dlatego że jest fajna jakościowo, że nie jest zła, ale po prostu mi się nie podoba, więc nie będę się zmuszać. Nie wiem, jak to jest u Was, jak Wy podchodzicie, że im więcej pościeli, tym lepiej. Ja na przykład mam tylko dwa prześcieradła i to mi w zupełności wystarcza, zmieniam jedno na drugie. Czy wręcz jesteście po prostu osobami, które mają tylko jedną pościel, przepiorą, ubierają z powrotem i nie zwracają w ogóle na to uwagi. Ja tak powiedzmy, że trochę dorastam do tego, żeby mieć faktycznie na łóżku tylko rzeczy, które są w dobrym stanie, których nie donaszam, a raczej moje łóżko nie donasza, więc chcę po prostu się pozbyć pościeli. Jest dzisiaj na liście, ale nie będzie już jej przypuszczalnie do końca grudnia u mnie w domu. Mam komu oddać. Lecimy dalej. Każdy z nas wie, jaki mamy sezon. Nadchodzi zima i to wielkimi krokami. Tak więc wreszcie wyrzuciłam, a raczej oddałam coś, z czego już nie będę korzystać, mianowicie dodatki. Są to rękawiczki, które już mi nie odpowiadają, są to szaliki, które pasują mi już do niczego, są to czapki, które elektryzowały mi włosy i tak dalej, więc wszystko zostało wyprane i oddane albo porozdawane i tak dalej, więc generalnie pozbyłam się tych rzeczy. Cieszę się dlatego, że miałam dwa takie niezbyt duże, ale mimo wszystko woreczki rzeczy, dodatków, które były wyciągane na każdą zimę, tak? Wyciągałam je z szafek, żeby mieć szalik i tak dalej i nigdy tego nie chciałam wyrzucać, nie odsprzedawałam też, bo nie miałam drogich szalików, więc wreszcie się spięłam, pozbyłam się tych rzeczy, co bardzo mnie cieszy. Teraz aktualnie idę w kierunku tego, żeby owszem, ja bardzo często chodzę w czapkach, więc mieć trochę czapek, ale w różnych odcieniach, żeby mieć ten jasny szalik, którego jeszcze nie mam, ciemny szalik, czerwony szalik i to mi w zupełności wystarczy. Nie potrzebuję kupować następnych rzeczy i obym nie zgubiła rękawiczek, bo mam jedne i tylko z tych jednych korzystam. Nazwa tym razem nie robocza, ale całkowicie szczera. Rzeczy, które miałam sprzedać. No i tak, nie oszukujmy się, są rzeczy, które odkładacie do sprzedaży, do oddania, nie, do sprzedaży na potem, że sprzedacie to potem, że e, gdzieś to wystawicie, że odsprzedacie, że pójdziecie z tym na jakąś aukcję lokalną i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I ja miałam taką siateczkę, w szczególności ubrań, których, ja Wam powiedziałam, jestem w tym bardzo leniwa, nie chciało mi się odsprzedawać, nie miałam za bardzo komu oddać i tak dalej, więc w końcu Postąpiłam dla jednych pewnie źle, dla drugich dobrze, to znaczy sprawdziłam, e, gdzie są u mnie w mieście faktycznie kubły, z których Caritas dostaje pieniądze, nie kubły Caritasu, rozróżniajmy to. I wreszcie wyniosłam te ubrania. Jestem z siebie zadowolona, dlatego że one troszkę miejsca zajmowały. Szczerze Wam powiem, że myślałam o akcji ubrania do oddania, ale tego nie było dziesięć kilo, więc wolałam po prostu przelać te pieniądze, jak już tam weszłam, na organizację, która mnie zainteresowała, niż e, robić po prostu, wiecie, tą całą zbieraninę tych rzeczy, zbierać dziesięć kilo, wysyłać, czekać, czy oni stwierdzą, że to jest dobre dziesięć kilo, czy nie. Po prostu przelałam pieniądze tej organizacji, a sama oddałam te rzeczy do kubła. I pora to stwierdzić, rzeczy się zużywają, nie ze wszystkiego też będą fajne szmatki. Te rzeczy, które ja oddałam, były fajne jakościowo, dobre, natomiast absolutnie nie chciało mi się, po prostu mi się nie chciało tego sprzedawać, ryzykować, że komuś te rzeczy się nie spodobają, czy spodobają i tak dalej. Więc jakby zamknijmy temat, uznaję, że jak raz na pół roku, czy raz na rok spakuję siateczkę rzeczy do oddania, to nie jest to nic aż tak złego, lepiej to oddać, niż żeby to zajmowało miejsce w domu. Ktoś na tym zyska. No i to dalej motywuje do tego, aby w jeszcze inny sposób podchodzić do zakupu i do obrotu ubraniami. Lecimy dalej. Teraz wrzucam Wam tutaj bardzo dziwne zdjęcie, które raczej może nie być takie oczywiste, ale zdecydowanie robiłam ostatnio przegląd w mojej kuchni. I żeby było jasne, my mamy mało rzeczy w kuchni, generalnie jemy mniej więcej cały czas to samo, ale trafiają się jakieś takie tajemnicze rzeczy, jak jakiś kisielek, jak jakiś budyń, jak jakieś cukierki i tak dalej. Więc teraz szczerze wyrzuciłam te rzeczy i widzicie na zdjęciu kubek. W tym kubku jest i budyń, i kisiel i tak dalej, bo to wszystko zostało wysypane do odpadków. Mamy specjalny pojemnik, więc wszystko na czyściutko. Natomiast zachęcam Was do takiego przeglądania systematycznego. Ja tak robię z bombonierkami i takimi różnymi rzeczami, które dostajemy, żeby to zjeść, żeby to komuś oddać, żeby dać komuś, kto, nie wiem, lubi słodycze, albo zanieść do pracy, żeby wszyscy na tym skorzystali. Ja zdecydowanie kilka lat temu miałam takie czasy, gdy po przeglądzie było tego mnóstwo. Teraz oczywiście, że nie było tylko tego kubka, że trafiła się też jakaś tam przeterminowana, omsknięta bombonierka, ale wiecie, nie jest źle, jest coraz lepiej i Was zachęcam do tego, żeby przeglądy jedzenia robić często, żeby faktycznie patrzeć, co się jeszcze przyda. I moglibyśmy się tutaj rozgadywać, ale zdecydowanie Wydaje mi się, że każdy z nas może mieć taką szufladę wstydu pod względem takich rzeczy, że słodycze po prostu się dostaje, że niektóre rzeczy po prostu się dostaje, że niektórych przypraw się rzadko używa, więc ja Was zachęcam do takiego właśnie przeglądu. Lecimy dalej. Całkiem, całkiem szczerze, jestem osobą, która nie lubi wyrzucać. Dla mnie to jest dość ciężkie, zawsze sobie mówię, że coś się przyda, albo że nie jest jeszcze aż tak znoszone i od wielu lat nad sobą pracuję w tej kwestii i jest po prostu fantastycznie, bo ja widzę niesamowitą pracę nad sobą. Natomiast miałam problem, problem z biustonoszami. To znaczy, niektórych naprawdę nie szło już doprać, nie oszukujmy się, ja osobiście uwielbiam nosić, więc moje są w użyciu cały czas. A jednak, co mnie dziwi, z niektórych firm one się po prostu rozciągają, bo inaczej się tego nie da nazwać. Z niektórych firm źle znoszą pranie, niektóre modele po prostu mi się gdzieś tam już odbarwiły, albo nie wyglądały tak estetycznie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Zawsze sobie mówiłam, nie wiem, to będzie na dzień, kiedy będziesz chora, to będzie na dzień, kiedy nie będzie ci zależeć, a ten sobie zostaw, ten sobie zostaw, bo będzie po domu. A ten, no to jak już nie będziesz mieć innego tam czystego, czy innego dostępnego, albo po prostu się przyda i tak dalej. Wreszcie się zmotywowałam i nie powiem, że jestem zmotywowana perfekcyjnie, dlatego że nie przejrzałam absolutnie każdego, ale wyrzuciłam na przykład te białe, które już nie są białe, albo wyrzuciłam kilka tych, które no po prostu były nie do odratowania, bo ja zawsze chodzę na, na tym najcieśniejszym, więc jak mi się jeszcze rozciągnęło, to człowiek już nic z tym nie zrobi. Wydaje mi się, że tutaj jakby dbamy też o swoje zdrowie, o swoją sylwetkę, o swój kręgosłup, jeżeli macie większy biust niż ja i tak dalej, więc nie ma co się uszkadzać. I tak jak dzisiaj już mówiłam, albo będę mówić w którymś następnym podpunkcie, trzeba zaakceptować, że te rzeczy się niszczą, że po prostu już są zniszczone, że się do niczego nie nadadzą, że nic z tym nie zrobisz. Więc tak, wyrzuciłam biustonosze i sama sobie w tym momencie powinnam bić brawo, bo wiem akurat, ile mnie kosztowało to, że szkoda tego wyrzucać, ale czasami trzeba. Nie żałuję. Ostatnio robiłam przegląd rzeczy, które czekam aż się, że tak powiem, rozwalą. Czyli rzeczy, które nie będą odsprzedane, które z nami zostaną na pewno, tak jak, nie wiem, mój e, zegarek Mi Band trójka. Mogłabym wymienić na lepszy model, ale nie chcę. Jak kiedyś się rozwali, to właśnie wtedy wymienię, więc wyrzuciłam w końcu pudełko, wyrzuciłam w końcu instrukcję. Nie jestem osobą, która trzyma bardzo duże pudełka, ale dalej mam tendencję na przykład trzymania pudełka z zegarka, czy trzymania instrukcji do, nie wiem, wagi, którą instrukcję tą mogę znaleźć w sieci bez problemu, a obsługi już się nauczyłam, więc znowu odbył się taki mały przegląd.
Co jeszcze ważniejsze, jeżeli jakaś instrukcja nie jest obustronnie po prostu zapisana, to oczywiście zostawiam dalej na małe kartki, na których robię jakieś notatki sama do siebie, jakieś listy i tak dalej, więc dalej mam to pudełeczko, żeby te kartki jednak zostały w dobry sposób wykorzystane do samego końca. Cieszę się, że robię te przeglądy i że jestem tutaj konsekwentna, muszę Wam to powiedzieć. Jeżeli stwierdzam, że czegoś nigdy nie odsprzedam, to faktycznie nigdy tego nie odsprzedaję. Czasami po prostu pamiętamy o tych największych rzeczach, jak telewizor, komputer, laptop i tak dalej. A tak jak mówię, zegarki czy jakieś inne rzeczy, które chcę zostawić. No cóż, instrukcja poszła w siną dal i nie żałuję. Następny punkt to bardzo ciekawa, robocza nazwa, mianowicie zwierzaki. I nie, nie bójcie się, moim zwierzakom nic nie jest, ale przejrzałam ich rzeczy, zdecydowanie zbyt rzadko to robię. Są na przykład posłania, które już poniszczyły. Mój pies absolutnie pod naszym łóżkiem ma swoją osobistą, jak ja to mówię, kanciapę, do której e, niejednokrotnie zbiera rzeczy nie jej, <laughs> które na przykład, nie wiem, są jakimś kocykiem, który czeka w przedpokoju do prania czy coś takiego. Po prostu zbiera te rzeczy, zanosi sobie, e, kradnie nasze poduszki z łóżka i tak dalej. Jest małym złodziejem, ale ten złodziej też e, mimo wszystko niszczy rzeczy. Pluszowe misie po jakimś roku użytkowania jakoś się tam poniszczą, coś się rozerwie i tak dalej. Więc zrobiłam ostatnio przegląd tych wszystkich rzeczy, odrestaurowałam je, podszywałam. Misie, które nadawały się już absolutnie do niczego, wypełniły inne misie, które jednak się jeszcze do czegoś nadawały. I tak pamiętam, że jedna z Was mi kiedyś pisała, żeby chować zabawki psu. Nie bójcie się, ja to dalej robię, jednakże mam psa, któremu jak schowasz zabawkę, którą uwielbia i z którą zasypia, to po prostu ten pies, ona jest schroniskowa, nie pójdzie spać, dopóki nie będzie mieć tej zabawki, będzie piszczeć, skamleć, szukać po domu, więc mniejsza z tym, przegląd zabawek mojego zwierzaka, moich zwierząt był potrzebny i cieszę się, że to zrobiłam. Troszkę wyleciało, więc wszystko pozytywnie. No i tak, sprzątanie tej kanciapy to jest naprawdę zbiórka rekwizytów znalezionych w domu. Ten pies uważa, że wszystko jest jego, a ja to tylko od niego pożyczam. Lecimy dalej. Pora na podpunkt, który u mnie będzie zobrazowany zdjęciem, ale nie sugerujcie się nim aż tak. Bo teraz zastanówcie się bardzo mocno nad jedną rzeczą, którą wiecie, że macie w domu, nigdy jej nie użyjecie, e, nikomu jej nie oddacie, po prostu jej nie chcecie, a dalej ją macie.
Chociaż może chcecie, jest właśnie tą zagadkową rzeczą, bo ja pewnego dnia, po prostu pijąc kawę, nagle miałam taką myśl, że pora wyrzucić coś, co nigdy nie było wyrzucane, no i słyszeliście te poprzednie argumenty i tak oto wyleciały, tam, taradam, farbki do szkła, które się już do niczego nie nadają. Ostatni raz używałam ich chyba końcówką podstawówki. E, dalej zostawiłam szybki, dlatego że miałam całą kolekcję takich szybek, z których robiłam doniczki, jakieś takie przeróżne, przeróżne rzeczy, więc szybki się przydadzą, <laughs> wierzcie mi, czasami tych szybek do dzisiaj używam. Natomiast absolutnie te farbki już były do niczego, już były stare, nikomu tego nie oddam, ani tego obczyścić. Przez moment, przez sekundeczkę faktycznie próbowałam je odkręcić i zrobić sobie z tego pojemniki podróżne na kosmetyki, nie pytajcie czemu, ale oczywiście to nie przeszło, bo nie da się już tego ani odkręcić, ani za bardzo zeskrobać ze środka, więc nieważne. Ale tak, to jest taki podpunkt, którego nie traktujcie jako mami wyrzuciła farbki, tylko taki podpunkt, który możecie potraktować jako ja powinienem wyrzucić to i to, więc idę i teraz to zrobię. I nieważne jaki jest dzień tygodnia, jeżeli masz taką rzecz, zmotywuj się, zrób to, droga wolna, po prostu się pożegnajcie. No i cóż, czasu nie oszukasz, płynie on nadal, a u mnie wciąż i wciąż i wciąż są rzeczy, które mogę wyrzucić, które mogę przejrzeć, których mogę się pozbyć, więc te filmy na kanale będą pojawiać się nadal. Mam szczerą nadzieję, że ta tematyka Was satysfakcjonuje, że w jakiś sposób też Was zachęca do nawet nie wyrzucania, nie oddawania, lecz przeglądu tych swoich rzeczy. Widzimy się w przyszłym tygodniu. Mam nadzieję, że ze mną będziecie i życzę Wam, żeby Wasze kurteczki i płaszczyki były ciepłe, bo z tego co widziałam w pogodzie będzie zimno. No to papa, trzymajcie się, do następnego.